To bardzo przypomina wszystko lata 90. Bardzo dramatyczna sytuacja w partii, która oscyluje koło 1% poparcia.
Dlaczego lata 90.?
No bo tak wyglądały niektóre partie prawicowe, kanapowe wtedy.
Ta dramatyczna sytuacja, myślę, że jest dużo bardziej podbijana niż w rzeczywistości jest. To, że mamy wybory, to jest proces demokratyczny, który się dzieje i naprawdę ja mam cały czas kontakt z naszymi ludźmi w środku partii i ta partia naprawdę działa. Ona naprawdę działa. Pracujemy normalnie w rządzie. Przeszły całe wybory regionalne we wszystkich regionach.
A ma samodzielną przyszłość przed sobą, czy po prostu wybieracie teraz kogoś, kto będzie negocjował miejsca na wspólnych listach z Koalicją Obywatelską?
A to już jest, ja mogę powiedzieć o sobie. To znaczy dla mnie Polska 2050 ma sens dla Polski 2050, ale przede wszystkim dla Polski jako partia samodzielna, partia, która jako wyraziste centrum.
Strasznie mi trudno dzisiaj wyciągnąć od pani taką konkretną deklarację, to ja teraz poproszę o jedną na koniec.
Ale nie, bo... Dobrze, to proszę powiedzieć, o jaką konkretną deklarację?
Czy wyobraża sobie pani swoje miejsce na jednej liście wyborczej z Donaldem Tuskiem?
Nie. Nie. Nie dlatego, że z Donaldem Tuskiem. To jest złe sformułowanie. Ja uważam, że jedna lista nie jest dobrym rozwiązaniem dla nikogo. Byłam przeciwna bardzo konkretnie w 23 jednej liście, bo uważałam, że nie będzie demokratycznego rządu i to się okazało prawdą. Poszliśmy oddzielnie, mamy demokratyczny rząd. Jedna lista pokazała, co może przy wyborach pana prezydenta Trzaskowskiego. Ubolewam, głosowałam na niego. To daje zwycięstwo niedemokratycznym, radykalnie prawicowym siłom, czemu jestem przeciwna. Dlatego nie uważam, że to nie jest miejsce dla Polski 2050, bo to nie jest ta droga.
Czy z honorem zdobędziecie 1,5%?
Jest połowa kadencji i naprawdę jeszcze w wyborach wiele się może zdarzyć.
Nie będzie wyborów w 2026?
To by była duża głupota, gdyby ktoś w tym kierunku zmierzał.
Wcześniejszych? Z punktu widzenia Koalicji Obywatelskiej można byłoby wykorzystać moment, kiedy koalicjanci PSL i Polska 2050 są delikatnie mówiąc osłabieni.
Obiecaliśmy wyborcom i oddać władzę opozycji.
I zmusić ich wciągnąć ich na listę.
I byłaby jedna lista i oddanie władzy opozycji. Jeżeli ktoś by miał takie plany, ale nie sądzę. I jest też zobowiązanie wobec wyborców, że to będzie pełna kadencja, a nie jakieś gierki polityczne w czasach nieprawdopodobnie turbulentnych.